Dobra. Zatem myślę, że teraz można już zacząć magicznego Minecrafta. Tak. Teraz to już powinno działać. Dobra. Nagrywałem, znaczy nadawałem na żywo już od paru minut. Przez chwilę po prostu nawet nie wiedziałem, że... Znaczy nawet nie od paru minut, tylko próbowałem, że tak powiem, i bo robię to pierwszy raz, nawet nie wiedziałem, jak to się do końca robi. Myślałem, że już jestem na żywo, a okazało się, że jednak jeszcze nie, bo nie ustawiłem tam czegoś. Mam nadzieję, że teraz już jest wszystko git i że jest tak, jak być to powinno. Tak, jest tak, jak być to powinno. Zatem dobrze. Stworzyłem sobie nowy świat na hardkorze, ponieważ zawsze jak próbowałem coś nagrywać, to mi zupełnie to nie wychodziło. Po godzinie może grania od razu ginąłem. Teraz to jest trochę lepiej, bo już może tutaj 12 godzin gram ogółem. No i się wybrałem do Netheru po to, żeby wbić poziom. Może jak mi się uda, to znaleźć nowy biom, bo jest najnowszy snapshot od paru godzin, chyba 3. No. No i zobaczymy, co tam się jeszcze uda zrobić. W ogóle już mam 2 polubienia, nie wiem jakim magicznym sposobem, chyba od kolegi. No dobra. No to jedziemy dalej. Okej, 28 poziom. Tam jest też kwarc. Dobra, ja wlezę tutaj na górę. To już sobie wcześniej wchodziłem chyba. No dobra. Wow. Oj, nie chciałbym tutaj spaść. Z nim też bym się nie chciał bić. Okaże się, że ma, kurde, mieczyk złoty Sharpness 5. Matko, jaka muzyka jest tutaj głośna. Okej. Nie wiem, czy się już zgubiłem, czy nie. No ale dobra. Idziemy tam. Tutaj jeszcze nie byłem, ten świat się generuje non-stop. Może ten nowy biom będzie. Nie wiem, czy muszę dalej pójść, czy nie, ale... Dobra, szczerze mówiąc, nie chcę się tutaj zbytnio bawić. Tylko wbić ten 30 level. Dobra. Super.
Wrócę się aktualnie. Tutaj był ten duży kanion. Tak? Chyba tak. Tutaj jest złoto, nie wiem. Czekaj, dobrze idę? Czy źle idę? Może dobrze idę. Kordy. Uhuhu. Nie chcę się tutaj spaść, bo to by się za dobrze nie skończyło. No ale dobra. Ja dobrze idę, czy ja źle idę? Chyba dobrze idę. Uwaga, czy dobrze idę? Bardzo źle idę. Dobra. Wykopiemy sobie tylko kwarc przy okazji. I będzie potem trzeba szukać, gdzie ja w ogóle polazłem. No dobra. Aktualnie... Nie, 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 nie. Nie, nie chcę mieć z nim nic wspólnego, naprawdę. To jest magia. Jak on cię bije z trzech kratek odległości. Poza tym jak już walnie, to walnie. Nawet nie wiem, czy bym sobie z takim jednym poradził. Dobra, jest 30 poziom, to będzie można pomału wracać. Dobra, tam nie idę. Grzybki. Może sobie wezmę? Spróbuję teraz tamtędy pójść. Uhuhu. Może to było tędy? Nie pamiętam zbytnio tej lawy tutaj. A może to było tam? O, niewykluczone. Dobra, na ciebie się nie patrzę. Tak, to chyba było tutaj. Pamiętam, jak skakałem po tym drzewie. Chyba. Czyli to dobrze? Bo już tędy szedłem. O, to tak, super. No chodź tutaj. Chcę achievementa zdobyć tego.
No. Jest. Tego jeszcze łza. Zatem super. Tutaj jest jeszcze kwarc. Też bym go sobie z chęcią wykopał. Potem będę szukał, gdzie jestem. Pamiętam, że jeden kord to był minus 24. Ale nie jestem dokładnie pewien, który. W ogóle jak tam ten? A, jest aktualnie bardzo magiczne ujęcie, jak kopię sobie kwarc, super. Bo ta transmisja jest tam trochę zawsze opóźniona. O, ile tutaj tego jest. Wow. Zły ogień. Dobra. Tylko nie spaść i będzie dobrze. Dobra, 32 poziom. Jest to 33, co dwie rzeczy będę mógł aż zenchantować. Dobra, pójdę jeszcze tam, co mi szkodzi. Dobra. Na razie to wygląda jak normalny nether. O, są te Stridery. Hop. A tutaj jest. Chcę tylko 33 level, nic więcej. Za chwilę już będzie można wracać. Tylko ten pasek dojdzie do końca. Super. Naprawdę. Dosłownie jednej z setnej potrzebuję. Pięknie. 33. Może nawet jeszcze coś tam dobiję. Dobra, jak jest to, to go wykopuję sobie, bo... Dobra, oficjalnie. Kordy. Minus 21. Minus 24. Tam to raczej na pewno nie było. Tam to musi być gdzieś tam. Chyba że to jest tamte drugie minus 24. Dobra, będę się starał mniej więcej tam kierować. Matko, ile ich się tutaj pospawnowało. Bo to mniej więcej działa tak, że jak walniesz jednego, to się wszyscy na ciebie rzucają.
Mam nadzieję, że mojego brata z tyłu z pokoju nie słychać. Super. Tu jest dziura? Tak. O! Tam są moje pochodnie. Zatem trzeba tam jakoś zejść. Czyli pójdziemy naokoło. Pójdziemy... No, odnalazłem się. Cudownie. Dobra. Idę sobie zaklnąć wędkę. Może będzie coś... Jakaś tam morska fortuna, czy coś w tym rodzaju. Chyba że się jeszcze z endermanami trochę popiję. Okej. O, złoto. To sobie trzeba zamurować, żeby się tutaj nie teleportowało, bo jak będzie więcej niż 3 kratki w górę, to... O, fajnie. A z siekierki go walnę. I koniec, dokładnie. No cześć. Elo. No tam to też się popatrzę może. No nie zasłaniaj mi. Uhuhu, uderzył mnie. O, aż 3 są, jak miło. No już są tylko 2. Pięknie. Uhuhu. Hej, ty też? Ja stamtąd już nikogo nie zdążyłem ściągnąć. O, jakieś palące się jeszcze do mnie przybiegł. Dobra. No chodź ty może. Okej. I w ogóle tarcza to jest bardzo przydatna rzecz. Wystarczy sobie podejść, nawet jak on mnie będzie chciał walnąć. To się po prostu zablokowałem. Pyk. No chodź. Bo on co jakiś czas tylko może mnie zaatakować. Pyk. Uderza w tarczę, ja go atakuję. Pyk. No i nic nie zrobił. Gdyby było więcej, to to już aż tak nie działa. A spróbuję sobie bez tego dołka. No.
Dobra. Za szybko próbowałem. Aha, fajnie, walnął w moją zbroję, na której mam ciernie. Czyli jak ktoś mnie walnie, to jednym słowem on też jakby trochę dostaje obrażeń. No dobra. Czy to jest twierdza? 34 level będzie? Będzie. Jej, super. I ogółem jakby ktoś nie wiedział, ale raczej wszyscy wiedzą, hardcore to jest taki tryb gry, że nie mam takich zwyczajnych serduszek jakby tutaj na dole na pasku, tylko mam takie inne. I to ogółem polega na tym, że jak się zginie, to po prostu więcej nie można nic robić na tym świecie, można go jakby tylko obserwować. No dobra, to jest w ogóle mój dom. Na początku jak się pojawiłem, to się pojawiłem w dżungli. To jest jak grzyby wyrosłem wcześniej. No i zbudowałem go sobie właśnie mniej więcej w takim stylu. Tutaj mam taki magazyn posortowany, jeszcze tylko niektóre rzeczy nie są ten, ale to później. No a tutaj mam taką, że tak powiem, a mogłem Soul Sand wziąć. To wtedy by tutaj już automatycznie do góry leciało. No dobra. No. Ha, i co zrobisz? No i co zrobisz? Ha, to jest śmieszne. Dobra, z nim się nie będę klepał. No ale tutaj już mam od razu Soul Sand Valley. Cudownie. Sobie tylko na chwilę na dół pójdę. Pozwoliłbym sobie trochę tego wykopać. Może nawet bazaltu też. Dobra, ja to będę robił tak. Żeby było szybciej. W Soul Sandzie się rzecz jasna wolniej chodzi. Z tego będę miał dużo mączki w proszku. Mączki kostnej, no tak. To może sobie też trochę tego wezmę. Nie wiem do końca po co, ale trochę zawsze sobie można tego wziąć.
No i git. O! Zombie cały w złotej zbroi. Wpadłem na bardzo dobry pomysł. Tego zombiaka nie chcę zbytnio uderzyć. Bo mam taki ambitny plan, że chcę go sobie zamknąć w klatce. Doszedłem do wniosku, że nie mam name taga, zatem jak sobie odejdę... O, dobra, wziął coś do ręki, z tym mi i tak nie zniknie. Ponieważ ogólnie to działa tak, że jak jakiś mob nie jest nazwany name tagiem, my sobie od niego odejdziemy, to on sobie zniknie, ale jeśli na przykład zombie coś podniesie do ręki, no to już nam nie zniknie. Tylko chodzi o to, żeby teraz go jakoś w tym momencie zamknąć. Pięknie. W ogóle zombiaki w czapkach to im tak naprawdę słońce nic nie zrobi. Dobra, teraz się prześpię. No, to jest też taki fajny achievement, który zrobiłem. Wtedy, kiedy myślałem, że już mi się stream odpalił, a mi się nie odpalił. O, a teraz... Dobra, nie masz czapki, ty bezwartościowy jesteś. No i okej. W ogóle nie mam taką farmę kurczaków, tylko że się przenosiłem do tego domku i mam trochę dużo tych kurczaków i trochę dużo melonów. No ale dobra. O, jest creeper, fajnie. W ogóle. O. O, i tarcza też się na creeper przydaje. Praktycznie nic mi nie mogłem zrobić. O, ja sobie tylko zamienię jeszcze ten hełm na tam. Tak, tutaj są jakieś grzyby. Tutaj damy... O właśnie, jeden soul sand tylko. Tamto sobie trzeba podmienić. Ponieważ jak jest soul sand, to tutaj będą bąbelki, to nas powinno wypychać. Dlatego nie wiem, jak ja stąd zejdę później. Uwaga. No dokładnie, są bąbelki, więc wypycha to w górę. Tak, to będzie bardzo dobry pomysł. Tutaj też kolczugę znalazłem. O, mam jeszcze jakąś tarczę. A to mi z zombiaka wypadło i to w sumie po nic tutaj jest. O, dwa łuki. No dobra, to może później do zenchantowania będą. Ale okej. Na początku to, co chcę, to wędka. Tam potrzebuję wędki. A zatem dobrze. To było gdzieś tutaj. Tak. Jedną już sobie zenchantowałem, ale tylko na niezniszczalność niestety. Aha, enchantingu jeszcze nie postawiłem. Jestem przyzwyczajony, że tamto mam. To sobie łóżko przeniosę, bo tutaj to tak.
Dobra, tutaj może być. No i dobra. Tarcza jest. Lapis. I potrzebuję po pierwsze enchanting, po drugie książki, które mam tutaj. Gdzie to bym sobie mógł postawić? To sobie postawimy tutaj. Tak. Te 15 to trzeba rozstawić. Tak, to chcę ustawić. Oj. To jest mega nierówno, no ale dobra. Proszę, wędka jest za 30 poziom, jest morska fortuna 2, niezniszczalność 2, niezniszczalność 1. Dobra. Fajnie. Mi się bardzo ta wędka podoba. Tutaj niezniszczalność 3. A to ma tylko niezniszczalność. To super. To też zaklnąłem na 30 poziom. Jest tylko niezniszczalność 3. To jest niezniszczalność 3, morska fortuna 2 i przynęta 2. Super, połowimy sobie teraz trochę. Pierwszy rzut. Pyk. Ryba. Ryba to mnie tak zbytnio nie interesuje. Super, znowu. No złów się coś. Szybko. Dobra. Żeby też nie było, że odcinek jest taki nudny, to się idziemy bić. Ty nie masz czapki, idź sobie, nie chcę ciebie. O! O matko. Ma enchantowany miecz, nie wiem na co. Ja szczerze mówiąc, wolałbym od niego nie dostać. Też sobie możemy zobaczyć, ile mi HP zabierze. No, dawaj, wal. Łohoho. To bez zbroi to by było parę serduszek. No walnij mnie. Dobra, tarcza się zepsuła. Można już sobie na nowo wymienić. Ty sobie idź. Dobra, tutaj jest. Czy on właśnie mi wyrzucił jajko? Dobra. O! O, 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 o! Dobra, tak.
Niech ten mały tylko za mną biegnie. Tak, niech ten mały. Ten mały jest najważniejszy w tym momencie. Inni są w ogóle nieważni. Dobrze, dokładnie. Tak, tylko mały, tylko mały. To jest mały zombie villager, czyli najlepsze, co mogło chodzić po tej planecie. Nie! Super! No dobra, po prostu cudnie. Kurde, nie mam żadnych bloków. Dobra, my to zrobimy w ten sposób. Szybko tutaj. Szybko po jakiś blok. Netherrack może być. O nie, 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 o nie. Za mało życia, halo. Zjemy sobie jabłuszko, bo zombie villager to jest coś fajnego. A że w mojej bazie aktualnie jest jedna wielka impra. Tego małego muszę tylko rozwalić. Ile ich tutaj jest? Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Ja się na to nie godzę. No, wywalaj już. Dobra, fajnie. Teraz trzeba tylko to towarzystwo. Całą resztę oprócz maluchów. Fajnie, ten zombie villager ubrał czapkę. Co jest? Ich było więcej. Myślałem, że ich już więcej nie będzie. Uhuhu. Nie jest najlepiej, ale damy radę. No ich jest tutaj coraz więcej, a ja ich nie chcę. Ja ich chcę tylko tych wybić. Dobrze, że przynajmniej nie strzelają. Jeden poziom sobie można skopać. Tego nie, nie villagera. Nie, nie tego. Tego nie chcę. Nie chcę zabić villagera. Dobra, teraz to musi być szybka akcja. Zamykam ich obu. Nie, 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 nie. Kurde. To jest magia. Dobra, zamykam ich po prostu. Tutaj to trzeba skopać.
No co jest? Idź sobie. Ja ciebie nie chcę. Dobra, ale on ma czapkę, super. Tam, wtedy mogę ich pozostawić na spalenie po prostu. No dokładnie. A ten ma czapkę, zatem się nie spali. Super to wyszło. Fajnie, tylko że on nie może lać. A najlepsze jest to, że jak on dorośnie i dam mu potkę jakąś na osłabienie i do tego jeszcze na ten złote takie jabłko, to on mi się zamieni w normalnego villagera. I tylko po to tak naprawdę go wziąłem. No nie, idź sobie. Dobra, chodź. No, pięknie. Tutaj idziemy. Tak. I obudowujemy cię. Nie, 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 ale ty masz iść tutaj. Pięknie. I ty będziesz tu stał tutaj. Super. I zniknąć nie powinien. Dobra, trzeba coś zjeść. Pierwsze złote jabłko w ogóle, jakie zjadłem na tym świecie. Już pół życia mi praktycznie zabrali. Na początku, jak w ogóle wchodziłem do tamtej świątyni, to creeper mi wybuchł i miałem może 4 serduszka mi zostały. Super. Już to będę musiał drugi raz rekonstruować. No ale dobra. Szybko teraz tutaj. Jestem od niego na szczęście chyba trochę szybszy. Okej. Teraz... I ty mnie stąd dosięgnąłeś, brawo. Ty skaczesz. Nie! Jak? Tobie się hełm psuje? Nie! Nie wiedziałem, że tobie się hełm psuje od słońca. Nie, słuchaj, stary, nie. Nie, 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 nie. Ja nie wiedziałem, że tobie się hełm psuje od słońca. Najgorzej. Tak w sumie jeszcze nie miałem brewing standa, żeby zrobić miksturkę. On by mi dorósł przez ten czas. To sobie zostawię na przyszłość. I to mam zenchantowane, to sobie mogę zenchantować buty. Ochrona 3, powolne opadanie 2. To mi się przyda. Niezniszczalność 2 na łopacie. Dostałem z zombiego, fajnie. Dobra, diamentowy kilof może w sumie. Wydajność 4, no nie potrzebuję wydajności 4. Potrzebuję niezniszczalność na kilof. Niezniszczalność 2. Dobra, zenchantuję sobie coś. Na przykład Miecz by mi się w sumie przydał. Albo druga klata, tylko że nie mam na tyle diamentów. Zatem zrobię sobie chyba kolejny miecz. Tutaj na razie odłożę wszystkie śmieci, które posortuję sobie później. Bo ta dzisiejsza wyprawa to magia po prostu była. Dobra, tylko to zabieram. W ogóle pod moim domem jest ogrom krów, owiec i lama. Okej, patyki to w drewnie są. Tylko jeden mi będzie potrzebny. Pięknie. Dobra, tylko coś fajnego. Jaką ja mam ostrość? Ostrość 4 mam na mieczu. Ostrość pogromca nieumarłych, niezniszczalność. Niezniszczalność. Tylko ostrość, super. Dobra, to i tak na razie tym będę chyba walczył, bo nie chcę, żeby tym się zniszczył.